Siemaneczko, z tej strony FGJay i lecimy z nową serią, w której będę wam pokazywał 5 epickich, naprawdę bardzo fajnie wyglądających skinów za małą kwotę. I dzisiaj lecimy z pierwszym odcinkiem. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. Tu jest lista 5 ostatnich subów, więc jeżeli chcesz się znaleźć na tej liście, to oczywiście nie zapomnij o subskrypcji tego kanału. A ja już bez zbędnego przedłużania lecę z odcinkiem. Pierwszym skinem w dzisiejszym odcinku jest zimny jak głaz do Galila po testach w boju, a jego cena to tylko 5 zł. Kolejnym skinem jest Phobos do AWP, lekkie zużycie 6 zł. Trzecim skinem w dzisiejszym odcinku jest Wilk Polarny do broni UMP45, lekko używany, a jego cena to tylko 3 zł. Tym razem skin do TK Lawina po testach w boju, a jego cena waha się w okolicach 5 zł. No i najdroższy skin w dzisiejszym odcinku jest to skin czerwony, według mnie naprawdę bardzo fajnie wygląda, do 5-7, wściekły tłum po testach w boju, a jego cena to tylko 16 zł, a według mnie jest to naprawdę spoko cena jak za taki epicki skin.
I went without you.
A więc dziękuję wam za oglądanie, myślę, że spodobał wam się ten odcinek, jak i pomysł na serię. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to oczywiście nie zapomnijcie napisać w komentarzu, a przypnę wam serduszko, że jesteście chętni na następne odcinki. A ja już, słuchajcie, żegnam się z wami, mówił dla was FGJay, na razie.
Where do I go from here?